Czy kiedykolwiek czułeś, że Twoja rodzina potrzebuje większej ochrony? Że są chwile, gdy trudności, zmartwienia, a nawet negatywne energie zdają się otaczać Twój dom? Jeśli tak, to ta modlitwa jest dla Ciebie. Dziś poprowadzę Cię w potężnej modlitwie, która może być kluczem do zabezpieczenia Twojej rodziny i przyniesienia pokoju do Twojego domu. W tym wideo dowiesz się, jak prosta modlitwa może duchowo wzmocnić tych, których kochasz, oddalić wszelkie zło i przynieść błogosławieństwa do Twojego domu. Wyobraź sobie, że Twoja rodzina jest bardziej chroniona, zjednoczona i prowadzona przez obecność Boga. Jeśli więc pragniesz, aby Twoja rodzina była chroniona, zabezpieczona i wzmocniona już teraz, zostań ze mną do końca, ponieważ ta modlitwa może zmienić wszystko. Modlitwa to nie tylko moment rozmowy z Bogiem, ale potężna duchowa broń, która chroni Twoją rodzinę przed niewidzialnymi siłami, które próbują zniszczyć domy. Wiele osób nie docenia potęgi modlitwy i nie korzysta z niej jako tarczy przeciw problemom duchowym, emocjonalnym, a nawet fizycznym. Jednak prawda jest taka, że gdy modlisz się z wiarą, dzieje się coś nadprzyrodzonego. Twoja rodzina otoczona jest boską ochroną, która zapobiega duchowym atakom, niepotrzebnym konfliktom i negatywnym energiom wpływającym na Twój dom. Jeśli czujesz, że w Twoim domu dzieje się coś złego, że kłótnie zdarzają się bez wyraźnego powodu lub że pokój wydaje się odległy, wiedz, że to może być sygnał, że duchowa osłona Twojej rodziny potrzebuje wzmocnienia. Najskuteczniejszym sposobem, aby to osiągnąć, jest modlitwa. Ale jak ta ochrona naprawdę działa? Zrozumiemy to teraz. Wiele rodzin boryka się z problemami, które wydają się nie mieć rozwiązania. Nagłe choroby, częste nieporozumienia, trudności finansowe, a nawet ciągłe uczucie ciężaru w otoczeniu. Niewielu wie, że te wyzwania mogą być związane z duchowymi atakami. Biblia uczy, że nasza walka nie jest przeciwko ciału i krwi, ale przeciwko duchowym siłom działającym w świecie. To oznacza, że nawet nie zauważając, twoja rodzina może cierpieć z powodu negatywnych wpływów, które muszą być zwalczane duchowo. Modlitwa tworzy mur ochronny wokół twojego domu, uniemożliwiając złym siłom dostęp do twojej rodziny. Gdy się modlisz, zapraszasz obecność Boga, aby rządziła twoim domem, przynosząc pokój, miłość i bezpieczeństwo. Jeśli więc pragniesz zabezpieczyć swoją rodzinę przed wszelkim złem, kluczowe jest zrozumienie prawdziwej mocy modlitwy i tego, jak działa w praktyce. Akt modlitwy za swoją rodzinę wzmacnia również więzi między członkami domu. Kiedy rodzice modlą się za dzieci, mężowie za żony, a rodzeństwo modli się nawzajem, rodzina staje się bardziej zjednoczona. Modlitwa tworzy atmosferę miłości i ochrony, tworząc zdrowe środowisko, w którym obecność Boga jest odczuwana każdego dnia.
Wyobraź sobie dom wolny od nieporozumień, pełen harmonii i pokoju. To nie tylko pragnienie, ale możliwa rzeczywistość, gdy modlitwa staje się nawykiem. Ponadto, gdy dzieci dorastają w środowisku, w którym modlitwa jest ceniona, uczą się od najmłodszych lat, aby szukać Boga w trudnych chwilach, tworząc cykl wiary, który będzie się powtarzał przez pokolenia. Czy istnieje konkretna forma modlitwy, aby zapewnić tę ciągłą ochronę? Tak, o tym porozmawiamy później. Teraz możesz się zastanawiać, a co, jeśli moja rodzina nie jest przyzwyczajona do modlitwy? Jak mogę wprowadzić ten nawyk? Odpowiedź jest prosta. Zacznij od siebie. Zmiana zaczyna się od jednej osoby, która zdecyduje się modlić za swoich bliskich. Nie ma znaczenia, czy dziś czujesz się, jakbyś modlił się sam, ponieważ z czasem moc twojej modlitwy będzie tak widoczna, że inni zaczną dostrzegać różnice w atmosferze domowej. Wiele osób świadczy, że po wytrwałym modleniu się zauważyli niesamowite zmiany w swoich domach. Odnowione relacje, dzieci wracające na właściwe ścieżki i niespodziewane uwolnienia. Sekret tkwi w stałości i wierze. Teraz, gdy zrozumiałeś znaczenie modlitwy w ochronie swojej rodziny, przejdźmy dalej i odkryjmy, jak modlitwa duchowo wzmacnia dom i jak ogromną różnicę robi w codziennym życiu. Wiele osób wierzy, że wzmocnienie duchowe domu wymaga radykalnych zmian, ale prosta codzienna modlitwa może całkowicie odmienić atmosferę twojego domu. Modlitwa tworzy atmosferę pokoju, bezpieczeństwa i harmonii, oddalając negatywne wpływy, które generują kłótnie, smutek i niepokój. Gdy rodzina modli się razem, wzmacnia nie tylko swoje połączenie z Bogiem, ale także więzi między swoimi członkami. Obecność boska manifestuje się w sposób subtelny, ale potężny. Konflikty maleją, cierpliwość wzrasta, a miłość staje się bardziej widoczna. Nawet jeśli nie wszyscy w domu modlą się na początku, stałość modlitwy jednego członka już jest w stanie przynieść widoczne zmiany. Kiedy te zmiany zaczynają się dziać, tworzą efekt, który naturalnie się rozprzestrzenia, transformując dynamikę domu, nawet jeśli nikt nie zauważa tego od razu. Pierwszy wpływ modlitwy w domu odczuwają umysły i serca ludzi. Wiele osób tego nie dostrzega, ale negatywne myśli i złe uczucia mogą być wynikiem niewidocznego duchowego wpływu w otoczeniu. Kiedy się modlisz, wprowadzasz światło do swojego domu, a to światło wypędza wszystko, co nie pochodzi od Boga. Strach, niepewność i stres zaczynają być zastępowane pokojem, zaufaniem i radością. Czy zauważyłeś, jak niektóre miejsca emanują ciężką energią, podczas gdy inne są przytulne i spokojne? To nie jest zbieg okoliczności. Modlitwa i poszukiwanie Boga zmieniają duchową atmosferę każdego miejsca. Z czasem twój dom przestaje być tylko przestrzenią fizyczną i staje się prawdziwym schronieniem pełnym ochrony i błogosławieństw. A kiedy atmosfera w domu się zmienia, ludzie, którzy w nim mieszkają, również się zmieniają.
Oprócz transformacji otoczenia, modlitwa duchowo wzmacnia każdą osobę w rodzinie. Kiedy się modlisz, twój duch się umacnia, a twoja wiara staje się bardziej niezłomna w obliczu życiowych wyzwań. Oznacza to, że w trudnych momentach ty i twoja rodzina będziecie mieli więcej równowagi emocjonalnej i odporności, aby stawić czoła problemom bez rozpaczy. Modlitwa również otwiera drzwi, aby Bóg mógł działać bezpośrednio w okolicznościach twojego domu, przynosząc niespodziewane odpowiedzi, uwolnienia i błogosławieństwa. Jeśli dziś twoja rodzina boryka się z trudnościami finansowymi, zniszczonymi relacjami lub brakiem pokoju, jest ku temu powód. A więcej niż tylko zrozumienie mocy modlitwy, istotne jest zidentyfikowanie tego, co może blokować tę transformację. Wiele osób nie zdaje sobie sprawy, że istnieją duchowe bariery blokujące błogosławieństwa w ich życiu. Takie sytuacje jak ciągłe nieporozumienia, uporczywe trudności finansowe, a nawet choroby bez wyjaśnienia mogą być oznakami duchowych ataków na twoją rodzinę. Jeśli modlitwa duchowo wzmacnia dom, jej brak czyni dom podatnym na negatywne wpływy. Tak jak zamykamy drzwi i okna, aby uniemożliwić włamywaczom wejście, modlitwa jest tym, co zapobiega, aby problemy duchowe zagościły w twoim domu. Ale jeśli są siły, które próbują osłabić twoją rodzinę, musisz je zidentyfikować, aby skutecznie je zneutralizować. Wiele rodzin zmaga się z problemami, które wydają się nie mieć wyjaśnienia. Ciągłe kłótnie, finansowe trudności, które nigdy się nie kończą, nagłe choroby i nawet uczucie ciężaru w otoczeniu. To, co niewielu dostrzega, to fakt, że te problemy mogą być czymś więcej niż tylko przypadkowymi zjawiskami. Istnieją niewidzialne duchowe siły, które działają przeciwko domom, które nie są duchowo chronione. Biblia uczy, że toczy się nieustanna walka, a ci, którzy nie są przygotowani, kończą cierpiąc konsekwencje, nie rozumiejąc nawet dlaczego. To oznacza, że jeśli twoja rodzina przechodzi przez wyzwania, które wydają się nie mieć rozwiązania, może istnieć coś więcej niż to, co widzą oczy. Ale jak wiedzieć, czy twój dom jest celem duchowych ataków? I co ważniejsze, co zrobić, aby uwolnić się od tych negatywnych wpływów, zanim spowodują jeszcze większe szkody? Jednym z największych duchowych przeszkód w domu jest brak pokoju. Kiedy między członkami rodziny występują ciągłe konflikty, nawet bez widocznych powodów, może to być oznaką, że coś duchowego stoi za tym. Wróg używa niezgody jako narzędzia do osłabienia więzi rodzinnych i oddalenia ludzi od Boga. I to nie wszystko. Często uczucia takie jak lęk, strach i głęboki smutek mogą być wynikiem duchowo obciążonej atmosfery. Czy zauważyłeś, jak niektóre dni wydają się cięższe od innych, bez logicznego wyjaśnienia? To się dzieje, ponieważ duchowa atmosfera domu bezpośrednio wpływa na emocje tych, którzy w nim żyją.
Jeśli to się dzieje w Twojej rodzinie, oznacza to, że istnieje otwarta brama dla negatywnych wpływów i ta brama musi zostać zamknięta jak najszybciej. Inną niewidzialną przeszkodą, która dotyka wiele rodzin, jest stagnacja. Są domy, w których, mimo że ludzie się starają, nic nie wydaje się iść w dobrym kierunku. Pieniądze znikają, projekty nie postępują, a możliwości zamykają się bez widocznego powodu. To może być oznaką duchowych blokad, które uniemożliwiają wzrost i dobrobyt. Niektóre z tych barier powstają z powodu negatywnych słów wypowiadanych w domu, dziedzicznych przekleństw lub nawet zewnętrznych wpływów, takich jak zazdrość i negatywna energia pochodząca od innych ludzi. Często te siły działają w sposób cichy, sprawiając, że rodzina akceptuje sytuację, jakby była normalna. Ale gdy zrozumiesz, że te przeszkody nie muszą być częścią twojego życia, łatwiej jest podjąć działania w celu ich przezwyciężenia i całkowitej zmiany rzeczywistości twojego domu. Jeśli twoja rodzina zmaga się z tymi trudnościami, dobrą wiadomością jest to, że istnieje rozwiązanie. Żaden z tych duchowych przeszkód nie jest trwały, a wszystkie mogą być pokonane przez modlitwę i zdecydowaną postawę w wierze. Kiedy decydujesz się duchowo walczyć o swój dom, zaczynasz dostrzegać zmiany zachodzące w sposób niespodziewany. Konflikty maleją, pojawiają się nowe możliwości, a nawet atmosfera w domu staje się lżejsza. Aby to jednak osiągnąć, kluczowe jest, aby wiedzieć, jak skutecznie się modlić, aby przełamać te bariery i przynieść wyzwolenie dla swojej rodziny. Istnieją konkretne sposoby modlitwy, które wzmacniają tę ochronę i duchowo umacniają tych, których kochasz. A jeśli chcesz zobaczyć tę transformację, to właśnie tego się teraz nauczymy. Wielu ludzi wierzy, że aby przeprowadzić potężną modlitwę ochrony, trzeba używać trudnych słów lub stosować skomplikowane rytuały, ale prawda jest taka, że najsilniejsza modlitwa to ta, która jest wypowiedziana z wiarą i szczerością. Bóg nie martwi się o starannie ułożone zdania, lecz o intencje serca. Kiedy modlisz się, wierząc w boską ochronę, niewidzialna bariera zaczyna się formować wokół twojego domu, uniemożliwiając jakiekolwiek negatywne wpływy przedostanie się do środka. Sekretem jest mówienie do Boga z pewnością, wiedząc, że On słyszy każde słowo. Ta modlitwa nie musi być długa, ale powinna być wygłoszona z przekonaniem i duchową autorytetą. Aby była jeszcze bardziej skuteczna, ważne jest, aby przestrzegać kilku kroków, które zapewnią prawdziwą ochronę Twojej rodzinie. To proste kroki, ale robią ogromną różnicę, gdy są stosowane w odpowiedni sposób. Pierwszym krokiem jest uznanie suwerenności Boga i zadeklarowanie, że On rządzi Twoim domem.
Wiele osób pomija ten etap i zaczyna prosić o ochronę, nie ustalając najpierw, kto ma władzę nad domem. Kiedy uznajesz Boga za opiekuna swojej rodziny, zamykasz wszelkie duchowe drzwi, które mogły zostać otwarte dla zła. Wystarczy na głos zadeklarować, że Twój dom należy do Pana i że żaden negatywny wpływ nie może w nim pozostać. Drugim krokiem jest prośba o duchową osłonę dla każdego członka rodziny, wymieniając ich imiona i powierzając ich życia Bogu. Ten akt wzmacnia każdą osobę indywidualnie i zapobiega atakom duchowym, które mogłyby ich dosięgnąć. A jeśli w Twoim domu jest ktoś, kto jeszcze nie ma wiary lub nie wierzy w modlitwę, nie przestawaj się za tę osobę wstawiać. Wiele zmian najpierw dokonuje się w świecie duchowym, zanim objawią się w świecie fizycznym. Trzecim krokiem jest użycie władzy, którą Bóg ci dał, aby odpędzić wszelkie zło. Wiele osób modli się tylko o ochronę, ale zapomina, że ma moc wyrzucenia wszystkiego, co nie należy do Boga, ze swojego domu. Jeśli czujesz, że w twoim domu jest coś nie tak, kłótnie bez powodu, uczucia niepokoju czy nawet częste koszmary, deklaruj z wiarą, że wszelkie duchy chaosu, strachu czy niepokoju muszą natychmiast odejść. Jezus nauczył nas, że mamy władzę, aby odpędzać te duchowe wpływy, a kiedy robimy to z wiarą, muszą one ustąpić. Na koniec, ale nie mniej ważne, czwartym krokiem jest dziękowanie Bogu, jakby ochrona była już ustanowiona. Wdzięczność jest przejawem zaufania, a kiedy dziękujesz, zanim jeszcze zauważysz zmianę, pokazujesz, że wierzysz w moc modlitwy. Im częściej modlisz się w ten sposób, tym bardziej widoczne będą przemiany w twoim domu. Przestrzegając tego krok po kroku, twoja modlitwa staje się bardziej skuteczna, a twoja rodzina duchowo wzmocniona. Różnica jest oczywista. Dom, w którym modlitwa jest stałym elementem, staje się miejscem pokoju, ochrony i błogosławieństw. Ale aby ta ochrona pozostała aktywna, nie wystarczy modlić się tylko raz i czekać na trwałe zmiany. Tak jak codziennie bierzemy prysznic, aby zachować czystość, modlitwa musi stać się nawykiem, aby utrzymać duchową osłonę zawsze silną. Wiele osób odprawia potężną modlitwę, ale potem się rozluźnia i pozwala na negatywne wpływy w swoim domu. Jeśli pragniesz, aby twoja rodzina pozostała chroniona i wzmocniona, niezwykle istotne jest, aby nauczyć się utrzymywać ten nawyk w sposób ciągły. I właśnie o tym teraz porozmawiamy. Panie Boże Wszechmogący, dzisiaj staję w Twojej obecności, aby wstawiać się za moją rodziną. Oddaję każdą osobę z tego domu w Twoje ręce, prosząc, aby Twoja ochrona całkowicie nas otaczała. Aby żaden zły duch, zazdrość, choroba ani atak duchowy nie miał nad nami władzy. Niech Twoje światło jaśnieje nad naszym domem, oddalając wszelką ciemność, wszelką smutek i jakikolwiek negatywny wpływ, który próbuje się zbliżyć. Ojcze, deklaruję, że ten dom należy do Ciebie.
Niech wszelka konfuzja, nieporozumienia i brak jedności zostaną zniszczone mocą Twojego imienia. Przywróć pokój, wzmocnij więzi rodzinne i napełnij każde serce miłością, cierpliwością i zrozumieniem. Niech Twój Duch Święty mieszka tutaj, przynosząc równowagę, mądrość i rozeznanie, aby podejmować najlepsze decyzje. Panie, otocz nas swoją potężną krwią. Strzeż nas przed widocznymi i niewidocznymi niebezpieczeństwami, uwolnij nas od wypadków, tragedii i pułapek nieprzyjaciela. Chroń nas przed wszelkimi negatywnymi słowami, wszelkimi strzałami zła wymierzonymi w nasz dom. Niech każda klątwa zostanie teraz złamana, a jedynie błogosławieństwa niech będą uwalniane nad moją rodziną. Deklaruję, że ten dom będzie miejscem pokoju, dobrobytu i radości. Niech panuje jedność, niech miłość zwycięża, a obecność Pana niech będzie odczuwalna w każdym zakątku tego domu. Dziękuję Ci, Boże, ponieważ wiem, że już działasz, ponieważ wiem, że jesteś wierny i wierzę, że Twoja ochrona nigdy nam nie zabraknie. W imieniu Jezusa. Amen. Wiele osób wie, że modlitwa jest potężna, ale ma trudności z uczynieniem jej codziennym nawykiem. Dzień mija, zmartwienia dominują, a gdy się zorientują, są już zbyt zmęczone, by się modlić. Niewielu rozumie, że modlitwa nie musi być czymś czasochłonnym czy skomplikowanym. Zaledwie kilka minut poświęconych Bogu każdego dnia może całkowicie odmienić Twoją rodzinę. Sekretem utrzymania konsekwencji w modlitwie jest znalezienie stałej pory i uczynienie tego momentu niezbywalnym. Może to być zaraz po przebudzeniu, przed snem, a nawet podczas przerwy w ciągu dnia. Najważniejsze, aby stało się to częścią codziennej rutyny, tak jak jedzenie czy branie prysznica. Gdy modlitwa staje się codziennym zobowiązaniem, Twoje życie i Twój dom zaczynają doświadczać zmian, które wcześniej wydawały się niemożliwe. To, co wydawało się trudne, staje się naturalne, a obecność Boga staje się coraz bardziej zauważalna. Innym kluczowym punktem jest zaangażowanie całej rodziny w ten nawyk. Jeśli tylko jedna osoba się modli, już to wprowadza zmiany w domu, ale gdy wszyscy się łączą, rezultaty są jeszcze głębsze. Nie zawsze jednak łatwo jest przekonać innych do wspólnej modlitwy. Zamiast próbować narzucać ten nawyk, lepiej jest inspirować go własnym przykładem. Gdy twoja rodzina zauważy, że jesteś spokojniejszy, bardziej zrównoważony i bardziej błogosławiony dzięki modlitwie, naturalnie zechcą wziąć w niej udział. Małe gesty również mają znaczenie. Zaproszenie kogoś do krótkiej modlitwy przed posiłkiem lub przed snem może być pierwszym krokiem do stworzenia atmosfery, w której wiara się umacnia. Z czasem to, co zaczęło się jako osobisty wysiłek, staje się rodzinnym zwyczajem, przynosząc jedność, ochronę i duchowy rozwój dla wszystkich. Skuteczną strategią utrzymania konsekwencji w modlitwie jest określenie konkretnych celów na każdy tydzień.
Niektórzy rezygnują z modlitwy, ponieważ nie czują, że mają jasny kierunek. Jednak gdy ustalasz cele, motywacja rośnie. Jeden tydzień można poświęcić na ochronę rodziny, inny na umocnienie relacji, a jeszcze inny na dobrobyt. Taka praktyka sprawia, że modlitwa pozostaje dynamiczna i unika stawania się monotonnym obowiązkiem. Dodatkowo, zapisywanie próśb i odpowiedzi modlitewnych pomaga dostrzegać, jak Bóg działa w codziennym życiu. Często modlimy się i zapominamy dostrzegać zachodzące zmiany. Gdy zaczynasz notować i przeglądać błogosławieństwa, które już otrzymałeś, twoja wiara się umacnia, a chęć do kontynuowania modlitwy staje się jeszcze większa. Utworzenie nawyku codziennej modlitwy może na początku wydawać się wyzwaniem, ale gdy dostrzegasz owoce tej praktyki, zrozumiesz, że warto się wysilać. Dom, w którym modlitwa jest stała, staje się miejscem pokoju, miłości i ochrony. Trudności wciąż istnieją, ale sposób, w jaki ty i twoja rodzina sobie z nimi radzicie, zmienia się całkowicie. Jeśli wcześniej panował desperacja, teraz jest wiara. Jeśli wcześniej były kłótnie, teraz jest więcej cierpliwości. A jeśli wcześniej była niepewność, teraz jest zaufanie do Bożej opieki i troski. Im bardziej umacniasz tę praktykę, tym solidniejsza staje się duchowa podstawa twojego domu. A gdy modlitwa przestaje być obowiązkiem i staje się przyjemnością, nigdy więcej nie wyobrażasz sobie swojego życia bez niej. Jeżeli ta modlitwa przyniosła pokój twojemu sercu i chcesz, aby twoja rodzina była coraz bardziej chroniona, nie zapomnij zostawić łapki w górę, podzielić się tym z tymi, którzy tego potrzebują i zapisać się na kanał, aby otrzymywać więcej takich treści. Twoja wiara może odmienić twój dom, a razem możemy szerzyć tę wiadomość wśród innych. A jeśli ty lub ktoś, kogo kochasz, zmaga się z bólem ciała lub dolegliwościami, polecam obejrzeć mój wcześniejszy film Cierpisz z powodu bólu. Ta modlitwa cię uzdrowi. Znajdziesz tam potężną modlitwę o uzdrowienie, która już pomogła wielu osobom znaleźć ulgę i przywrócenie. Nie przegap tej okazji, aby otrzymać te błogosławieństwo. Kliknij teraz i oglądaj.